Na samym wstępie wszystkim sponsorom, którzy tutaj się włączyli w tę naszą akcję, ufundowali nagrody, naprawdę powiem panowie krótko, jest o co walczyć, nagrody są fajne, naprawdę. Myślę, że za ten budżet, który mieliśmy, staraliśmy się zorganizować jak najlepiej. Także naprawdę no jest o co walczyć, starajmy się kulturalnie przede wszystkim, towarzysko, bez żadnych tam, wiecie, spięć. Jeśli jakieś tam konflikty wynikną czy coś, to zawsze drogą pokojową możemy to rozwiązać. Nie ma problemu. Pytanie zaproszę tutaj, tak? Może dwa słówka właśnie od właściciela tutaj łowiska.
Też serdecznie chciałem Was powitać. To są pierwsze zawody karpiowe. Mam nadzieję, że będą udanymi zawodami. A odnośnie tego nęcenia, co, no aura taka, tak nam sprzyjała, jak sprzyjała, tak? Zima 100 lat trwała, ta ryba nie żeruje, kurczę, tak jak powinna żerować, tak? Więc myślę, że powinniście zastanowić się nad sposobem nęcenia. Odradzałbym jakieś tam wielkie ilości, kurczę, kukurydzy rzucania, bo no, zresztą no co, jesteście profesjonalistami, wiecie, co robicie, no. Jedynie moje takie spostrzeżenie, ostrożnie, bo sami sobie, kurczę, krzywdę zrobicie.
I no i wiecie sami, no szkoda łowiska, No wiadomo, no.
Nie no, to tam nie woda się nie zakwasi, ryba to zje, tylko kiedy to zje i kiedy będzie brała, to wtedy jest pytanie, nie? Żeby ktoś po was po prostu sukcesów nie miał.
No.
Poza tym tam w regulaminie był taki punkt, jedna ryba, jeden worek.
Wyciągnąć.
I panowie, tak, oczywiście kwestia tego, ważenie, wszystko jest przy sędziach, nie ważymy sami, nie robimy zdjęć, przychodzi sędzia, chodzi o ryby, nie?
Tylko przy sędziach. Chodzi o ryby, nie?
Robimy sobie zdjęcie, jedną sesję zdjęciową, wszyściutko, jest aparat, jest kamera, wszyściutko będzie udokumentowane, nie ma problemu. Każdy dostał kartkę też, może sobie zapisywać, żeby nie było później jakichś wątpliwości, wagę, na koniec sobie sumuje, także żeby nie było z tym problemów, nie? Każdy ma tutaj wykaz swoich złowionych ryb. Była kwestia, że będziemy podpisywać?
Tak, zróbmy tak, że panowie, będzie złowiona ryba, sędzia się podpisze pod wagą, wy się podpiszcie, parapkę tak samo strzelcie, żeby później nie było, że a może coś dopisał, może nie.
Tak. Dokładnie, żeby nikt... Że dokładnie, że może ktoś tam 3 deko dopisał czy coś, wiadomo, to są zawody towarzyskie, no. Jesteśmy w takim gronie wspaniałym, że no to wiadomo, że jeden drugiego nie będzie oszukiwał, ale wiadomo. Ale żeby było wszystko formalnie, złowisz rybę, jest zważona, podpisujesz się na karcie, u siebie podpisujesz się, nie ma sprawy, tak? Coś jeszcze, tak. Panowie, chciałbym jeszcze zaznaczyć tak. Łowisko jest, no nie powiem, że łatwe, bo nie jest łatwe. Naprawdę uważajcie, bo wiadomo, są brzegi jakie są. Jest torfowisko, uważajcie naprawdę, wiadomo, to są zawody towarzyskie. Jeśli ktoś tam sobie piwko wypije czy coś, nie ma sprawy. Ale uważajcie, żeby nie wpaść do wody, bo jest naprawdę niebezpiecznie. Podbierajmy rybę w taki sposób, żeby jeden drugiego gdzieś tam asekurował, bo to jest chwila, moment, ktoś wpadnie do wody i później będzie tragedia. Tak, panowie?
Nie, no jasne, nie.
Nie, każdy jest dorosły, wiadomo. Ja tylko informuję o tym, bo muszę o tym powiedzieć, żeby w tym temacie uważać, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. No, życia nam nikt nie odda i na tym się skupmy też naprawdę, żeby jeden drugiemu pomógł, żeby coś się nie stało. Nie daj Boże. Pierwszą drużynę, która przyjdzie do losowania, wyciągnie sędzia tutaj, przeczyta i każda drużyna, która wylosuje sobie stanowisko, wyciąga następną drużynę,
No, posłuchajcie.
Która będzie losowała.
która będzie losować stanowisko. Rozumiemy, tak?
Jasne.
Świetnie, dobrze.
Później nie było.
No to panowie, to myślę, że zaczniemy.
Tylko będzie, żeby od razu nie rozchodzić się.
Tak, myślę, że tak. No panowie, spokojnie, bo jeszcze będzie tutaj poczęstunek, coś zjemy. Tego także myślę, że od razu no, po losowaniu nie wsiadamy i śmigamy, nie?
Tak! Nie walczcie od razu!
Mamy czas, mamy 4 dni na łowienie, także spokojnie, poradzimy sobie.
Pogoda nam sprzyja na razie.
Pogoda jest fajna, nie ma lodu, nie ma śniegu. <laughs> Przepraszam, no ale tak, no bo wiadomo, no, zawody miały się odbyć w innym terminie, niestety, no warunki na to nie pozwoliły. No sami wiecie, jak tutaj było, byliśmy, oglądaliśmy tutaj łowisko, nie dało inaczej. Jest fajnie, że wszystkim pasowało, kosztowało to tam przekładać urlopy i w ogóle świetnie. Za to wam dziękujemy serdecznie, że pojawiliście się wszyscy w komplecie, super.
Ale skończył tą kiełbaskę dostał. Poczekaj.
Poczekajcie, chwilę, masz tutaj wszystko zapisane? Jak tak?
Tak jest.
Dobrze.
Zamieszamy.
To nie,
To nie, to.
Zamieszam. Proszę bardzo, zaczynamy.
Tutaj panowie nam coś dali, jakiś prezencik, widzisz?
Sypniewski łącznie.
No kurde.
Dobra, to ja mam losować, tak?
Przepraszam, no.
Dobra, ja mam losować? Będzie na mnie?
Układ. No,
Dobra.
No, panowie, loteria.
Dziewiątka. Dziewiątka, nie ma chuja.
Dziewiątkę masz, gościu.
Paweł.
Albo ten stawi.
No.
Wyrzuć jeszcze, może wyrzucić.
Nie. No, jestem ciekaw, Mariolka.
Dziewiątka.
Pokaż.
Szóstka.
To jest szóstka, tak?
Szóstka, tak.
Numer 6.
Numer 6.
I no tam się podpisz. A nie wrzucaj czasami.
Dobrze, nie?
Nie, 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 tu.
Patryk? Dobrze.
Numer 6, tak mam podpisać, tak?
Wylosuj najpierw drużynę jeszcze następną.
Dobrze. Aha, przepraszam.
Z którego kubka, żebyś wiedział.
Wiedział, wiedział.
Dobra. Uwaga. Nadeszła wiekopomna chwila.
Nadejszła.
Następni.
Tam. Mateusz Kornacki, Sylwester Pawłowski.
Panowie.
Tą jedynkę, tak? Co ustalaliśmy?
Dziewiątkę dla nich. Dziewiątkę.
Nie prorokuj, bo będzie
Czwórka! Chciałeś blisko?
Kurwa, patrz, widziałeś?
Jest blisko.
Numer 4.
Najlepsze.
Świetnie. Proszę tam podpisać, tak?
A teraz kolega losuje
Tak, ale podpiszę. Fajnie, fajnie.
Przypomnę.
Pompa.
No,
Dobrze, dobrze, dobrze.
Następnego jeszcze.
Wylosuj, wylosuj.
O, sorry.
Sylwek wylosuj.
Właśnie.
Ja podpiszę.
Kto tam chciał teraz?
A zapomnieliśmy jeszcze. Ej, tu jeszcze.
Aha, przepraszam.
Gadżety dla każdego.
Przepraszam.
Łukasz Tadeusz i Marek Mirkiewicz.
A to znowu nazwiska nie dopisałem. Kurde. To jest jeszcze dla was.
I to gdzieś osobno rzucę, nie? Żeby nie
Kolega no name.
Dzięki.
A może Antek mi wylosuje? Chodź, Antek.
No ja to samo chciałem zrobić.
Chodź. Weź wyciągnij. A będzie szczęście, no wyciągnij. Już patrzymy, co tam jest.
Ale tak wczoraj chcieli, nie?
Dwójeczka!
Numer 2. Super. Proszę, dla was tutaj ten gadżecik.
Już chwileczka.
To jeszcze może
Wpisuje się.
Wylosuj drużynę.
No wiem, że zaraz będę ja, to ja już idę. No zobaczycie, że będę ja, no.
No, czytaj, czytaj.
Już.
No już jestem.
Zbyszek Zalewski i Tomek Wiśniewski.
A jaka jest włączona w ogóle kamera?
To było ustawione.
Są te numery? Tak.
Numerek jest najważniejszy.
Dziewiątka.
O, Zbyszek widzę, że zaklaskał.
Oj, brawo, panowie, brawo.
Tu jeszcze.
Będzie tak dla was, tu wylosuj od razu.
Podpisać się.
Michał Wojciechowski, Karol Rutkowski.
To jak? My. Idź raz.
Tak, tak.
Podpisi.
Bardzo ładnie.
Trudno? Trudno.
8!
8.
Brawo.
Rafał ósemka.
Nie źle chyba, co?
Jeszcze ten.
Jeszcze nazwisko. Następna.
Tak, dałeś
No, ale to jeszcze musi wylosować.
Ale dałeś mu?
Nie, nie.
Robert?
Robert.
A to głośno.
Robert Iwulski!
Tak jest.
I spółka.
I teściowa.
I teściowa.
Proszę uprzejmie. Dzięki.
Podpisałem.
Siódemka.
Brawo.
Dokona. O kurwa.
Dobra, proszę uprzejmie.
Tak się podpisze. Tu. Ale nie rozchodźcie się jeszcze, tak?
Panowie, siedźmy, siedźmy spokojnie sobie.
Smykaj Marcin, Marek Grenda.
Losuj.
Kije pasują, Kamil. Trzy zostały. Które? Kije będą pasowały.
To trzecie bierz, kurwa.
To trójka.
To ma dwójkę? Widziałem.
Trójka.
Trójka, tak?
Tak. Proszę, dla was upominek i tam
Wylosuj tam.
Tak będzie. Coś czuję.
Także Sylwuś, jestem koło ciebie. Trójka.
Leszek Lament, Bartek Jankowski.
Leszek Lament.
Zobacz, oni pierwsi.
Łukasz, Mateusz już mówi.
Alfa i Omega.
I tam do sędziego, tak.
Ale tak bywa, co?
Piątka.
O, nam została dwójka.
Jedynka jeszcze chyba, nie? Jedynka.
No co tu losować już?
Nie, nie.
Kamil!
Losuj, losuj, tak.
Ostatni los. Szczęśliwy.
To jedynka została.
Do Pidłowski. Proszę bardzo.
Pomieszam? Nie ma.
Za dużo nie mam do wyboru, tak?
I tam do sędziego, nie?
Jedyna.
Proszę uprzejmie.
Nieźle. A wiesz, że tak...
Myślałem.
Myślałem, że to wyląduje, wiesz?
Po raz pierwszy tu na naszym terenie organizowana o takim zasięgu. Cieszę się bardzo, że zechcieliście tutaj to organizować i że Bogdan udostępnił teren, bo to jednak napaleniec wędkarski jest, to jest inna sprawa. No co, życzę wszystkim, co tam, dużo zadowolenia i jak najwięcej atrakcji z łowienia. Słyszałem, że tu są bardzo duże ryby, więc słuchajcie, musicie się dobrze zaprzeć przy wyciąganiu, bo Bogdan miał problem kiedyś z wyciągnięciem jednej, mu pomagałem ciągnikiem.
Tak jest.
<laughs> Także <laughs> łańcuch.
I łańcuch pękł.
Co, wszystkiego dobrego, przede wszystkim dobrej zabawy, bo chyba o to tu w tym wszystkim chodzi. Wszystkiego dobrego.
Dobra. O, Bogdan wczuł się w temat.
Rozhulał się, rozhulał się.
Dobra.
Aha, to już nie oddaję, bo kolega dostał.
Ja mam książeczkę.
Dobra, i to też wezmę.
Proszę cię uprzejmie.
Dobra. I do Zbyszka też jest?
Ktoś jeszcze? Zbysiu?
No dobra, Zbyszek sam.
Marek?
Tutaj, ja tu, tak.
Proszę bardzo.